Powstały pierwsze filmy dźwiękowe. Publiczność mogła usłyszeć, jak bohaterowie mówią i śpiewają. Trochę później w Nowym Jorku narodziła się telewizja. Po raz pierwszy ruchome obrazy można było odbierać w mieszkaniu. Pierwsze odbiorniki telewizyjne miały wielką obudowę i mały ekran. Ponieważ były bardzo drogie, jedynie nieliczni mogli sobie na nie pozwolić. Obraz był nieostry, czarno-biały i z początku było bardzo mało programów. W 1936 roku zaszło kolejne wielkie wydarzenie w historii telewizji. Igrzyska olimpijskie w Berlinie były pierwszym wydarzeniem transmitowanym na żywo. Widzowie w domu oglądali sportowców, którzy w tym samym czasie walczyli o zwycięstwo. W Ameryce w 1953 roku powstała telewizja kolorowa. W ciągu kilkudziesięciu lat telewizja stała się częścią powszedniego życia. Dziś istnieją tysiące stacji telewizyjnych na świecie, które nadają programy przez całą dobę. Z jednej nadawany jest teraz program Co i jak.